Holo, holo, cześć, dobry drogi widzu, witam cię w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiejszy odcinek będzie to z My Summer Car. Tak jak będzie pewnie, tak jak widzicie w tytule, dzisiaj jest brudna robota, czysty zysk. Czyli mniej więcej w skrócie mówiąc, zrobimy dzisiaj gówno. Tak, dosłownie. Może, dobra, użyjmy innego określenia. Szambo. O, to dzisiejsze będzie takie określenie, szambo. No w sumie mam do wywiezienia akurat. Także co, dzisiaj zrobimy sobie szambo w My Summer Car. Pokażę wam, jak to zrobić i gdzie to wyrzucić. Także co, zaczynamy, jest czwartek, godzina rano. Mamy do wywiezienia stąd, stąd i... O, i akurat w mieście. No to dobrze się składa, bo akurat nie będę musiał krążyć. No i fajnie, bo jak wyjadę wtedy tutaj z Lopę, to jak pojadę przez główną i wjadę do miasta, no to idealnie. To nie będę musiał cisnąć przez ten. No i tak zrobię. No i tak zrobię. Dobra, także co, ja szybki prysznic i co? I widzimy się już, jak będę jechał. Dobra, także mniej więcej już jestem zapakowany. Prowiant na drogę mam. I co, można jechać mniej więcej. Paliwo jest? Jest idealnie. Starczy. Jakby ktoś się pytał, czemu akurat My Summer Car mam po polsku, a to dlatego, że sobie po prostu wgrałem mody, które... No po prostu moda sobie wgrałem, który po prostu ma polski język zawarty. Dobra, zanim ten się napompuje, to mogę wam się pochwalić jedną rzeczą, że zrobiłem sobie fajne strzały do Satsumy. Tak, zrobiłem sobie strzały, po prostu zwiększyłem dawkę paliwa i mogę teraz pokazać, jak ona chodzi. Tylko że to działa na zimnym silniku. O. Coś tam sobie lekko smarka. O. I w ogóle muszę pokazać jedną rzecz, bo ostatnio mam taki pewien problem z nią. Nie wiem, czy mi się sprzęgło w niej nie kończy, bo jak sobie wezmę tak od 5000 obrotów i strzelę sobie ze sprzęgła, to o, widzicie, obroty idą, ale prędkość już nie. Na piachu to inaczej działa. O, no widzicie? Nie idzie w ogóle prędkość, ale obroty idą. Nie wiem, czy to tak jest, bo może dlatego, że mam ten wyłączone automatyczne sprzęgło. Boże, ten się dalej nie napompował? Dobra, trzeba mu trochę pomóc. Się trochę szybciej zaraz napompuje.
Dobra, szybko jedna na drogę. Otworzymy sobie okno. I można jechać. Także co, my widzimy się już na miejscu mniej więcej, jak będę. Bym jeszcze zapomniał, muszę przecież jeszcze dzisiaj kupić jedną parę rzeczy do Satsumy, mniej więcej głośniki i radio nowe. I antenki gdzieś, i antenki, o. I po prostu dzisiaj jeszcze w drodze, jak będziemy jechać, to po prostu zajadę i dam po prostu list. Bym zapomniał o tym. Dobra, także co, jedziemy mniej więcej. Tu położę, żebym go widział, może nie spadnie. Jakby ktoś się pytał, to sprzęgło mam automatyczne, mam wyłączone, mam normalne, że muszę samemu. Także co, my widzimy się już na miejscu. Także ja już powoli mniej więcej dojeżdżam na miejsce, to jest chyba tutaj. Przed chwilą jeszcze do mnie dzwonił gościu, jeżeli chodzi o drewno. Czy to było tutaj? To jest szambo? Oj. Chyba nie tutaj. Nie pamiętam. Nie, bo tu jest drewno, to tutaj nie może być chyba. To jeszcze... Tak, dalej, to jeszcze dalej, to jeszcze jest dalej. No, otwórz się. No. Szybki strzał ze sprzęgła. O nie, zapomniałem włączyć radia. I znowu będę miał prawa autorskie. Bo muzykę mam swoją wgraną własną, nie niż ta, co jest oryginalnie w My Summer Car. Wiem, że mogę dać swoją po prostu... Czy to było tutaj? Tu jest ten... To chyba nie tutaj. Dobra, widzimy się, jak to znajdę. Dobra, także już mniej więcej dojechałem na miejsce. Jedno. Wykręcę tutaj? Żeby tam gościa tego nie przejechał, że on siedzi. No dobra, myślę, że starczy. Dobra, na razie wyłączę, niech tam będzie. No, kurde, jeszcze co trochę cofnąć. Dobra, myślę, że będzie git.
No, jest mniej więcej dobrze. O, jedzie ten Tom Hanks w maluchu. <laughs> Dawaj tego, dawaj węża rzecznego. Wąż rzeczny, tururu, tururu jest niebezpieczny. Co tu się plącze mi, kurna. Robicie to w ten sposób. O! Dobra, jedziemy teraz włączyć pompę. Daj mu, daj mu. To jest defer, to jest... Tu.
Voi helvetti, helvetti, hyi vittu, että haisee pahalta, voi saatana.
Dobra. Jak widzicie, idzie mniej więcej już całkiem sprawnie. Tutaj siedzi gościu, który zaraz nam da kasę. Dobra, masz gościu, to się z tą zajaram. Uuu, bo zaraz wpadnę. No, ale zaraz będzie. Dobra, czyli teraz te szambo w mieście, a tamtego trzeciego nie znalazłem. Nie mam kompletnie pojęcia, gdzie to może być. No dobra, jeszcze to będzie trzeba zajechać do Tejmo, co się ten zawiezie ten list z częściami. Idzie jeszcze? Jeszcze idzie. Jeszcze, jeszcze trochę. Kurde, mi zaraz prędzej paliwa zbraknie w ciężarówce niż kurde zdążę to wypompować. <laughs> Jeszcze? Co?
Kiitos vaan, ihan tyhjältä näyttää kaivo, että rahas oot ansainnut, että kiitos vaan paljon, että kiva.
O, już. Czekaj, gościu, zaraz wezmę kasę, tylko sobie wyłączę. Dobra, bo paliwo drogie w tej grze. W sensie jak w Polsce. Jest 1200, okej, nie jest najgorzej. W sumie nie tyle dają. I teraz najgorzej, czy tego węża rzecznego wyciągnąć.
Nie, nie! Nie, nie! No, co ty się tam bagujesz znowu? Dobra, chodź tu. No. Dobra, wąż siedzi. To zamykamy. Dobra, niech będzie. I co? Jedziemy dalej. Ups. Nie włączyłem radia. No co, wysokie biegi zamienię. Gdzie jest dwójki? Ale już, ale ciężej ma, czuć, że ma ciężej. Dobra, da radę. <clears throat> Tutaj jak już widzicie, już dwa wraki zawiezione są. Zaraz będzie trzeci do kolekcji, jak go znajdę. A my co? Widzimy się już tam w mieście, w lokacji. Zamykamy licznik ciężarówką! A dalej chyba nie pójdzie. Może chociaż 110, teraz ma z górki, to ma łatwiej. Idzie, idzie, idzie. Kurde, nie pójdzie, nie pójdzie 110. Ach, szkoda. Dobra, także ja już dojechałem mniej więcej do sklepu. Teraz zaniosę ten list. A. Dobra. Dobry.
Kiitos päivää. No mitäpä laitetaan?
O, dostawę miał. O, są soczki. Soczki biorę, drożdże. O, cukier, drożdże, destylacja. Już chyba wiadomo, co będzie się szykować.
Voi vittu näitä hyttysiä, kun näitä pyörii joka saatanan paikassa.
Olej był, akumulatory były, spreje były, światła były. Korki się przydadzą, bo wywaliło mi. No i dobra, no i to tyle, bo... I ile wyszło?
Voi vittu!
<laughs> I te przekleństwa, co są popolsku, to jest inny wymiar.
Muuta kuin kiitos ja hellurei.
Ja dałem ten list? Dałem ten list? Chyba dałem. Nie wiem, nie pamiętam. Dobra, jedziemy pod ostatnie miejsce. Spuszczamy, robimy tam co robić i pokażę wam, gdzie można to mniej więcej wytegocić. Ale zanim to sobie chyba zapiszę jednak grę. Jednak wolę mieć zapis tutaj, niż jakbym musiał robić to wszystko od początku. Także co, my widzimy się już po zapisaniu.
Dobra, także już jesteśmy po zasejwowaniu. I co? Jedziemy teraz pod ostatnią już lokalizację. O, na szczęście nie zeszło całe powietrze. Uff. Dobra. No nie. No. I rura. O kurde. Nie gada. Nie, no to nie nawrócę. Trzeba mu strzał ze sprzęgła zrobić. O kurde, no ciężko, ale idzie. Dawaj jednego browara na drogę. No nie gadaj, że tu nie wykręcę. Uff, na szczęście wykręciłem. Dobra, tylko teraz pytanie, gdzie było te trzecie szambo? Chyba gdzieś tutaj. Nie pamiętam. Poczekajcie, muszę sprawdzić na nagraniu, gdzie to było, bo nie pamiętam. To jest za cholerę, nie pamiętam. Dobra, także znalazłem miejsce, gdzie jest już te ostatnia szambo. Otwórzmy drzwi na chwilę. Jest tutaj. Dobra, powinno być chociaż... Nie! Kurna. No miałem przecież sprzęgło włączone. O Boże. Co jest? Nie. No nie rób mi teraz no nie. No, tylko nie to. No. Powinno działać. <clears throat> Dobrze jest? Kurna, pani, idealnie. O panie, to ale żeś napierdzielił. Ten wąż rzeczny. Kurde, jak ja go... Co tu się dzieje? Gdzie jest początek, gdzie jest koniec tego węża? Halo. Tu jest początek. No, leć.
Ups, dobra. Co mi się cofa? Włączamy pompę, podkręcamy go. I jeszcze go gazem dowalimy. Dobra, niech on to sobie zbiera. Dużo mamy tego? No, 3 litry. Można by do chłopa do domu? Nie da się. Idzie. Idzie. O kurde, mało nie wpadł. Idzie pan? Idzie. Swoją drogą, tak jak widzicie, to będzie raczej na chwilę obecną długa przerwa na kanale, ponieważ dosłownie za moimi plecami będzie remont. W sensie, jak można zauważyć, ściany zostały tylko ściany aktualnie. Mebli już nie mam. Czekam teraz na nowe meble i po prostu będzie remont, więc nagrywam te odcinki trochę na zapas, tak jakby można powiedzieć. Już jeden odcinek na zapas jest nagrany, ten wyjdzie dzisiaj, drugi wyjdzie jutro, jak się wyrobię z montażem oczywiście. A my co? A my tutaj już te szambo prawie że kończymy i zaraz je wywozimy. I zaraz wam powiem, gdzie to się wywozi i po prostu gdzie można.
No kiitos oikein paljon, et viittisit tehdä tämä.
Dobra, dawaj kasę. Dziękuję.
Ihan mä olen tyytyväinen tähän.
Mamy 10 031, juhu!
Ole hyvä sun rahaa. Morjens.
I co z tego, jak i tak zaraz to stracimy w cholerę. Dość tej pompy. Dość, koniec. <clears throat> Wyjmujemy węża rzecznego. O nie, proszę cię, nie, nie! Nie uciekaj. No nie! Stój! No tak. Ups, trochę za mocno. Dobra, widzimy się, jak to wyjmę. Dobra, mniej więcej wąż już jest wyjęty, położony. To zamykamy. O, może być już nieważne, czy to jest za dobrze zakryte, czy źle. To tam nie ma żadnej różnicy. A my co, teraz jedziemy oddać szambo. I o kurde, niskie biegi wrzuciłem. I rura.
Dawaj. To było tutaj. Bo wiecie, bo można te szambo wyrzucić tutaj w oczyszczalni. No i okej, tutaj dobrze, tylko trzeba zapłacić za to. Ale można też się scwanić i wyrzucić je gdziekolwiek do lasu. Tylko że wtedy jest taki problem, że no tak jakby to delikatnie ująć, niebiescy wam wbiją na chatę. I za to chyba idzie się chyba siedzieć na 2 dni. Kurde, gdzie te wrota? O panie, nie wyhamowałem. Kurna. Dobra, panie, otwieraj te wrota mi. Ja... Kurde, na biegu go zostawiłem. Dobra, niech stoi sobie. Na biegu na pewno się nie stoczy. Bany chłop jak w CS-ie. Co? No nie gadaj, że... Nie gadaj, że jest zamknięte. Już cichaj. Czemu nie mogę go A, bo dobra, na biegu. Dobra, no to w takim razie będę musiał wam pokazać, co się stanie, jeżeli no szambo wywieziecie gdzieś indziej niż do oczyszczalni. Bo tam przynajmniej sobie zaoszczędzę kasy trochę. No na ręcznym to ciężko byłoby ruszyć. Dobra, dajmy na to, że wywieziemy gdzieś tutaj zaraz w las i tyle. W sumie zaraz będziemy jechać tą drogą powrotną, to gdzieś to się wyrzuci i tyle. Tylko którędy jechać? Czy tą drogą, czy... Huk, można tędy pojechać. Dobra, także ja wam pokażę, jak te szambo będę wyrzucał tutaj gdzieś teraz. Widzimy się za chwilę. Dobra, także jesteśmy już na polu i zaraz wam pokażę. No dobra, bo akurat była zamknięta ta oczyszczalnia i musicie gdzieś walić te szambo. Odkręcacie, wylewacie dla jakiegoś dziada na pole. Tutaj się to wylewa. Co jest? Ona mi zaraz odleci, ta ciężarówka.
Do tego możecie dodać jeszcze odrobinę swojego, tutaj jakby to powiedzieć, dodatku, że tak to ujmę. Dobra, mniej więcej można już jechać. Także co, widzimy się po prostu, jak już będę w domu. O! Jak już będę w domu i pokażę, co się stanie. Dobra, także już jestem po zasejwowaniu, jestem już w domu i pierwsze co widzimy to, że... Co? Nie ma ich? Nie ma? O kurde. O to ci niespodzianka. A że panowie policjanci nie przyjechali? Chyba że może muszę się przespać. No nie wiem, no ale tak czy siak wiecie, o co chodzi, że potrafią przyjechać. Napiję się, przetestuję to. I zaraz zobaczę. Jeżeli będą teraz, to znaczy, że no po prostu... O, czekajcie, telefon dzwoni, ale to pewnie ten dzwoni. Tak. Ty, no nie ma ich. Ty, no nie ma. Czyli co, czyżby się udało obejść bez policji? No dobra, nie wiem, ale w takim razie w tym odcinku to już byłoby na tyle. I co, trzymajcie się, cześć!